Siemano, z tej strony to ja, Vader Killer, i widzicie, jaki to jest ładny zachodzik, pięknościowy. I więc <clears throat> będziemy w ogóle budować jakieś, będziemy dokończać nasz dom w tym odcinku i zobaczymy, jak będzie ogólnie, jak będzie to wyglądać. I z jakiegoś powodu zaczął padać deszcz, kiedy była taka ładna pogoda przed chwilą. <laughs> I słyszałam zombiaka też. <clears throat> I ten ząbek pewnie przeżył przez ten deszczyk. No ale... O, zaraz, zaraz, co? Ten ząbek już nam na mnie czeka, ale uwaga, mam ten epicki patyk. O kurczę, dwa. A. Dobra, to już poszło za daleko. Mój epicki patyk zabije cię w jednym ruchu. Więc się mnie bójcie, zombiaki. Więc dokończmy to, co mieliśmy zrobić. Bo to było dziwne. Dobra, teraz zrobię stop na chwilę i zobaczę was, kiedy już w ogóle będę mieć całe drewno i w ogóle będzie wszystko spoko. Dobra, udało mi się dostać mniej więcej coś takiego, co widzicie w moim u mnie w ekwipunku. I zostawiłem te dwa nieprzerobione drewno na ogólnie moje te pochodnie. I ja zrobię tutaj tak, dlatego że tutaj mnie tak to w ogóle wkurza. Dlatego że tu od razu będzie ta drabina i tak mnie tutaj wkurza, kiedy tutaj tego w ogóle nie będzie. Tak i tak. Tak i tak i tak i tak. No dobra, spoko. Teraz mogę dokończyć sobie tamto. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Będziemy w końcu mieć jakiś dach nad głową i w ogóle będzie wszystko pięknie i ładnie. I no.
Dobra, na razie ładnie mi idzie, to zrobię tak, dlatego że nie chcę marnować drewna na te w ogóle tutaj końcówki. Tak. Tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. I tak, i tak, i tak, i tak. Tak, tak. Tak, a nie, coś mi tutaj nie weszło. Więc mam wystarczająco patyków, aby zrobić w ogóle sobie... A, czemu ja... A, no tak, bo jestem na tym... Na sniku, ale nie chcę wychodzić ze snika, ponieważ mi się nie chce. <laughs> I... Tak. Pyk. I pyk. I pyk. I proszę, ładnie, wszystko w porządku. I mogę teraz zejść na dół po kamyki. Dobra, ładnie. O kurczę. Czemu ten zombie tutaj jest? Przecież. Dobra, ja szybko będę spadać. A... Widziałem gdzieś tu jaskinię, więc... Mniej więcej coś takiego, nie. Po prostu sobie zrobię tu dziurę. Gdzie ten ząbek jest? Dobra, zgubiłem go. Dobra, mamy jeszcze czas na filmik. Myślałem, że to już jest jakieś 8 minut, to bym musiał kończyć. Jest dopiero 4, więc jest w sumie ładnie. Wow! Tu szczerze mówiąc byśmy mogli zrobić tą też. Ale nie, kiedy już zrobiłem, to wiecie. To wygląda trochę jak ten filmik, w którym zrobiłem na przykład Ariant milczy, no i wiecie. To trochę brzmi jak wiecie, wygląda trochę jak to w ogóle to miejsce. Gdy nie oglądaliście, to będzie w ogóle, wejdźcie na mój kanał, no i będzie tam ten filmik. I gdy jesteście nowi, subujcie do mnie. To bardzo pomaga. I jeszcze raz dzięki za te w ogóle 14 subskrypcji wczoraj, co udało nam się, przedwczoraj, znaczy co nam się udało dostać. Dobra, 6 kamieni. Czemu te dyrty tu robią? Będę musiał tracić w ogóle kilof. Dobra, i mam 8. Dobra, ładnie. To mogę sobie w ogóle to tak zrobić. Tak i tak mnie w ogóle nie obchodzi, że kopię dyrty sobie kilofem, dlatego że to jest kamienny i zrobię sobie lepszy.
Kilofek. Więc zobaczę was w domu. Słuchajcie, w drodze do domu zahaczyłem o jakąś jaskinię, wykopałem trochę kamieni i się zgubiłem. I właśnie w tej chwili jestem, przed tutaj jest, już się zrobiła noc, więc teraz przeczekuję noc i zobaczę was za chwilę.